Kolejne drogi w gminie Olesno zostaną przebudowane. Burmistrz podpisał umowy z firmami na realizację siedmiu dróg.
dwa tysiące dwudziesty trzeci rok jest bardzo bogaty, jeśli chodzi o inwestycje drogowe, bo jeszcze nigdy w historii, przynajmniej moich kilkunastu lat tutaj funkcjonowania, nie było sytuacji takiej, że my co kilka tygodni podpisujemy kolejne umowy na kolejne realizacje. Więc z jednej strony bardzo się cieszymy, bo wygrywają firmy opolskie z Opolszczyzny, więc pieniądze zostają tutaj, a z drugiej strony cieszymy się, że tych odcinków jest aż trzynaście.
W ramach dofinansowania z Polskiego Ładu do terenów po P G R-owskich gmina otrzymała dziewięćdziesiąt pięć procent dotacji.
Prawie w każdym miejscu, gdzie dokonujemy przebudowy dróg, a znajduje się tam jeszcze stary wodociąg azbestowy, dokonujemy jego również wymiany, co nie jest niestety tanią, tanim przedsięwzięciem, no ale chcemy to przy tej okazji również wykonać.
Pierwsza firma Wianko realizować będzie drogi w miejscowości Sowczyce. To sześć odcinków dróg, w skład których wchodzą drogi wewnętrzne przy blokach oraz boczna ulicy Oleskiej, ulica Lubliniecka, Polna, Nowa oraz Kani.
Profilowanie istniejącej nawierzchni, podbudowa z kamienia plus masa asfaltowa cztery czy pięćset metrów. Pewnie zjazdy, rowy, pobocza. To są krótkie odcinki, chyba cztery krótkie odcinki, a ostatnia jest chyba około kilometra. Do dwóch miesięcy mamy termin od dzisiaj, od podpisania umowy. Tak jest, tak jest. Także my musimy to zrobić do dwóch miesięcy.
Druga firma, Przedsiębiorstwo Drogowe Trakt, zajmie się kompleksową realizacją ulicy Bocznej od ulicy Biskupickiej do Rolniczej w Oleśnie.
Zakres jest najbardziej skomplikowany z tych wszystkich zadań, bo to jest zadanie w trybie zaprojektuj, wybuduj, więc najpierw musimy sporządzić projekt, uzyskać wszelkie pozwolenia potrzebne, a potem realizować. No, zajmie nam to z około roku czasu wszystko.
Przypomnijmy, drogi w Sowczycach będą gotowe jeszcze pod koniec wakacji, zaś boczna od ulicy Biskupickiej do Rolniczej w Oleśnie w przyszłym roku.